Cześć wszystkim, witamy Was w kolejnym filmie. Dziś mamy dla Was coś takiego luźnego, dla odmóżdże, odmóżdżenie, odmóżdżenie, wyluzowania, odejścia od stołu, jak będzie tam już po prostu leżeć wszyscy z pełnym brzuchem i tak chcecie się po prostu zrelaksować, wychillować.
Takiego wyluzowania w sumie.
Mamy dla Was tak, tak o nazwie, jaki to tak?
Tak. Moja pierwsza randka.
Jezu, kiedy to było? <laughs>
Oj, właśnie będzie trochę ciężko, odświeżymy sobie pam- pamięć. Pytań jest siedem, więc nie za długo, ale zobaczymy, no zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Okej, okay.
Dobra, pytanie numer jeden. Jak długo szykujesz się na randkę?
Mhm. Yy, na randkę. Myślę, że tak wiecie, z całym przygotowaniem całego ciała, mam tu na myśli mycie głowy, depilacja, makijaż. Myślę, że godzina by mi wystarczyła.
Tak, też mi się wydaje, że godzina to jest taki optymalny czas, żeby się zrobić na bóstwo, nie?
Tak. Tak.
Tak, tak od stóp do głów, wykąpać, wymalować, wy-, wybrać w ogóle ubiór.
Ubiór, stylizację całą.
No.
Myślę, że godzina to jest takie, wiecie, tak spoko, żeby mi starczyło czasu.
Mhm. Jak wyobrażasz sobie idealną randkę? A. Kolacja, B. Drinki, C. Kino, D. Randka przygodowa. Nie wiem, co znaczy to.
Na pewno nie kino, bo kino to jak idziemy, jak idzie się na pierwszą randkę do kina, to jest najnudniejsza randka, no bo jednak idziesz się na tą randkę po to, żeby z kimś porozmawiać, poznać się. A kiedyś byłam na randce w kinie na Harry Potterze i już więcej się nie spotkałam z chłopakiem, z którym byłam na Harry Potterze. Ym, co tam było?
Czyli idealna randka, kolacja, drinki, randka przygodowa.
Ja bym tak, wzięła najpierw randkę przygodową, a potem bym poszła na drinki.
Ja bym raczej kolacja, tak klasycznie, bo idealna randka to mi się kojarzy właśnie z jakimś fajnym jedzeniem, z jakimiś fajnymi drinkami. Myślę, że to byłaby fajna opcja. Popcorn.
Popcorn? A no popcorn, myślałam, że muzyki słuchają.
Nie.
Także ty kolacja.
Ja raczej kolacja, drinki.
Ja?
Najpierw kolacja, żeby już pogadać, coś ten.
A ja najpierw coś ekstremalnego, jakiegoś fajnego, jakiś taki jakby na przykład mnie gdzieś zaprosił, jakieś takie, wiesz, zaskoczenie, jakieś nawet nie wiem.
No spływ kajakiem, a ty w szpilkach.
O, no to by mi powiedział może, że nie trzeba na te szpilki iść.
A, że dałby ci do zrozumienia.
Dał do zrozumienia, ubierze się na luzacka, bo idziemy coś robić fajnego, kreatywnego, więc ja pierw na luzacka idę w trampkach.
Okej.
Czyli co, po takim kajaku, potem mały change i idziemy na drinę.
Mhm, dokładnie.
To u mnie.
Czyli ym, ty bardziej ekstremalnie, ja troszeczkę tak romantycznie.
Ekstremalnie plus drinki.
Okej, pytanie numer trzy. Co zakładasz na randkę? I mamy tutaj cztery odpowiedzi. Dżinsy, spodnie, spódnica, sukienka.
Sukienka.
To oczywiste.
Na, na randkę, pierwszą randkę zawsze trzeba się ubrać tak, wiecie, sexy, kobieco, podkreślić swoje atuty, wdzięki.
Mhm.
To, co trzeba uwypuklić, to, co trzeba schować, to się trzeba, to trzeba schować. Szpilki, które wyszczuplą nam nogi, optycznie, wiecie, nas wydłużą, będziemy takie, wiecie, miały dwa metry wzrostu.
Smukłe.
Wysmukłe, piękne nogi, sukienka.
Ja też w sumie jakoś jak nie lubię nawet to na randkę, jak już wiem, że idę na randkę, to bym chyba sukienkę wybrała.
Zresztą nawet faceci lubią chodzić, znaczy lubią, jak dziewczyny chodzą w sukienkach, są takie, wiecie, dziewczęce, nawet czasami jak ja, czasami, jak ja chodzę teraz non stop w spodniach i raz na, od wielkiego dzwonu nałożę sukienkę, to Marcin mówi, o Kaśka, sukienka, mm, i tam wiecie, faceci lubią sukienki.
Chociaż ja pamiętam, ja pamiętam na randki chodziłam często, jak było ciepło w lecie.
W shortach i w adidasach.
W shortach.
Często się tak zdarzało, że jakieś takie...
A kiedy ty byłaś na randce?
No jakieś dwa lata temu, trzy. Jakoś tak. No i tak pamiętam wtedy było, ale to były takie, wiecie, nieświadome randki. To były takie, w sensie, o, może przyjedziesz, może coś.
To takie było takie koleżeńs-, koleżeńskie randki.
Takie kręcenie to się tak nazywało, więc ja nie byłam świadoma, że jedę na randkę, bo jak może bym była świadoma, że jadę, nie wiem, na kolację czy gdzieś do restauracji, to sukienka, a tak takie spotkanie, rozgraniczyć to.
Też trzeba, wiecie, też trzeba tak właśnie ro-, wi-, rozgraniczyć, czy to jest jakaś taka, wiecie, randka romantyczna, czy to jest takie bardziej spotkanie koleżeńskie, ale jest, wiecie, podkładka, że to jednak jest spotkanie, takie, wiecie, trzeba to rozkminić dobrze.
Dokładnie. Pytanie numer cztery. Jaki makijaż wybierasz? A. Dziewczyna z sąsiedztwa. B. Smoky i sexy. C. Mocne usta. cztery. D. Rozświetlona, jasny makijaż. No właśnie, no i to jak z tym makijażem jest, faceci? Czy lubicie jasne, rozświetlone? Bo ja słyszałam, że lubicie delikatnie, nie maluj się mocno, delikatnie, naturalnie.
Tak. Ale jednak za takie jak mało mocny makijaż, bo tak, załóżmy Marcin lubi, jak jestem na co dzień umalowana delikatnie, ale też lubi, jak mam na przykład czasami taką, wiecie, mocny, mocny makijaż, mocno podkreślone oczy, mocne usta, taki, wiecie, zadziorny makijaż.
No właśnie. O, właśnie, o to, to chciałam powiedzieć też.
Nie chcę powiedzieć jakiś taki wulgarny, ale taki zadziorny, wiecie, sexy w ogóle, to on też czasami tak lubi. Także to oni sami chyba nie wiedzą, co lubią.
No właśnie, jak to wyczuć? No bo ja słyszę często na przykład, y, ja lubię bardzo czerwone usta i, i często słyszę, że nie, weź to zmasz. Zmasz to zmasz. No bo z drugiej strony przy pocałunku czy przy jakimś takim przytulaniu po prostu to jest, to jest ksero.
Koszula, standard.
Ksero.
Koszula.
Moja y, koszula Bartka z zaręczyn to jest tak do połowy brązowo-czerwona, a reszta jest czysta. Także tak, tusz taki był.
Brązowa w sensie, że płakała, ona po prostu pół przy... A zresztą nieważne.
Także y, naprawdę ciężko z tym makijażem. Czyli co, tak na co dzień może bardziej delikatnie, ale raz na jakiś czas taka petarda.
Delikatnie, ale od święta raz na jakiś czas, wiecie, wielkiego dzwonu petarda.
Tak, to o, to jest do, dobra, dokładnie.
To trzeba tak zrobić, żeby, wiecie, jakaś taka odmiana, żeby też nie było nudno i tak, wiecie, non stop tak samo.
E, Twój partner dzwoni i mówi, że masz pół godziny na przygotowanie się do randki. Co robisz? To zależy od partnera, od sytuacji, od stażu związku. Ja tak powiem na wstępie.
Tak.
Bo jeżeli jest to osoba, z którą się nie znacie, z którą zaczynacie się spotykać, której...
To jesteście w kropce.
To, to jest panika, bo dla mnie umyć włosy chociaż i wysuszyć to jest dwadzieścia piętnaście minut.
Boże. A suchy szampon może nie pomóc tutaj.
Suchy szampon może być tak krępująco, bo może będzie widział, że masz suchy szampon i tak trochę tak...
A może ci pomącha za włosy i to stwierdzi, że masz wczorajsze. No wiecie, są różne sytuacje, więc czyli co?
Więc tak pół godziny to średnio, ale w związku dłuższym pół godziny?
Z czym? No tam. Może być suchy szampon, już niech.
Proszę cię, suchy szampon, kitka, jakieś tam botki, paznokcie niepomalowane i, i co? No i idziemy, na randka jest, no jest.
Idziemy na randkę.
Pytanie numer sześć. Partner poprosił o rachunek, a ty? Proponujesz, że zapłacisz, robisz fałszywe zamieszanie, żeby uciec od płacenia, oczekujesz, że on zapłaci.
A tak, jeżeli to jest pierwsza, bo to ma być pierwsza randka, więc to jest pierwsza randka, okej, więc ja zawsze na pierwszej randce, nie ma to tamto, zawsze płaciliśmy rachunek na pół.
No cóż. To znaczy tak. Tak. Dokładnie.
No ale jeżeli facet nie chciał, no to ja po prostu wciskałam w ten rachunek tak, że nawet, nie wiem, jakaś yy, Nie prowizja, tylko ym, napiwek dla osoby, która nas obsługiwała.
Napiwek.
Nie było nigdy takiej sytuacji, że facet za mnie płacił. Nawet jeżeli jest teraz, jesteśmy na przykład z Marcinem, idziemy na randki, to z reguły jest tak, że czasami on płaci pierwszy, a potem ja płacę.
Mhm.
Nie jest tak, że na przykład Marcin non-stop płaci, tylko zawsze lepiej ja się czuję, jeżeli na przykład idziemy, na przykład jak Marcin mnie zaprasza na randkę, to on płaci, potem ja go zapraszam na przykład do kina, więc ja płacę za bilety, tak żeby to było pół na pół.
Na pół, no.
Ym, no i takie wiecie, no bo to...
Albo chociaż ja przynajmniej, ja często tak mam, bo y, y, upartość tu bierze górę i czasem nie da się przekonać, żeby płacić na pół, to po prostu, no dobra, no to idziemy teraz gdzie? No to idziemy do kina. Okej, no to ty stawiałeś kolację, to ja płacę za kino.
Tak, także...
Często tak jest, ale u nas z reguły jest fifty fifty chyba zawsze po prostu, więc...
Mhm. Tak, u nas też. I tak chyba zawsze było. Znaczy jakoś tak się nie spotykałam, żeby jakoś tak płacił.
Mhm.
Nie miałam takiej, takiej...
No jakoś tak szarmanckich nie było.
Nie było.
Zawsze, zawsze to są dziesiątki, nie no, żartuję tutaj, absolutnie nie chodzi mi, wiecie, żeby kogoś tam obrażać, ale no tak, to jest logiczne dla mnie, że pół na pół, tak.
Nie, zawsze dobrze, na pół na pół. No.
E, pytanie ostatnie.
Już?
Nadszedł czas pożegnania, a ty? No dobrze. Machasz, przytulasz się, cmok w policzek, cmok w usta, pocałunek na całego. <laughs> Czekajcie, pierwsza randka? Nie. No załóżmy, że to jest pierwsza randka.
Pierwsza randka.
Wiecie, ludzie są różni, różni są, różne są związki, temperamenty,
Różna, różne są, różne są tam związki chemiczne przepływają.
różne feromony przepływają i różne sytuacje w życiu mamy, więc można machać, można się przytulać.
Ja czasami było, nie, no machać nie. Znaczy wiecie, jeżeli to jest taka randka, wiecie, nieudana, więc trzeba zachować, wiecie, honor i klasę i dokończyć tą randkę, a nie...
A jak stoi, wiesz, co to wtedy robisz? Tak, a, to ja do domu idę.
No to może unik, znaczy nie jakiś unik, no wiecie o co chodzi, no bo jednak jak już na tą randkę się wyszło, no to nie wiem, przytulić się i no to taki, nie, oj, no nie tak bez sensu, no ale jakiś taki, wiecie, uścisk i tyle i nigdy się więcej nie spotkamy.
Tak.
Jeżeli jest jakiś chłopak, który po prostu na samą myśl to po prostu miękną kolana, no to wiadomo, że będę chciała jakiegoś szybkiego, wiesz.
Miękną kolana. No to różnie, różnie się dzieje, słuchajcie, no bo jak działają rzeczywiście, po prostu hormony biorą górę, no to czasem jest różnie, ale jeżeli też jest
Znaczy ja mówię bardziej, biorę pod uwagę to pocałunek w ust, no właśnie nie pocałunek w usta, no gdzie na całego, na całego to by, wiesz, musiało być wszystko ze śniadaniem, ale tak raczej nie.
na całego, aha. Znaczy kwestia, tak jak mówię, no każdy, ja, ja też bym chyba cmok w usta, na którym mi zależy.
Jakby to był taki chłopak, wiecie, w stylu Drake'a, to cmok w usta.
A, Drake'a. Drake'a? Ty byś Drake'a smoknęła, a nie wzięła go na całego?
Znaczy ja bym go wzięła. No to taki, wiecie, no Martin jest obok, w pokoju obok, no.
A, no sorry. Nie no, żarty, słuchajcie, to są wszystko żarty. Nie bierzcie absolutnie tagów na poważnie. Yy, czyli co, ty cmok w policzek czy usta?
W usta.
W usta. Ja też myślę, że w usta.
No jak Drake, to w usta, wiecie, taka będę, wiecie, grzeczna, to w usta.
Tak. Tak. Albo w policzek, a później w usta. No to, to zależy, jak się przyłoży tam.
Albo potem usta gdzie?
Wiecie.
Usta do usta czy usta do policzek?
Także tak, siedem pytań, tak jest bardzo krótki, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Taki luźny, taki...
Powiedzcie w ogóle, jak jest u was na tej pierwszej randce, bo my dawno nie byłyśmy na takich pierwszych randkach, ja już nie pamiętam.
Właśnie, jeżeli mam...
Ja już z pięć lat nie byłam na pierwszej randce, więc przypomnijcie mi, jak tam się to, wiecie, wszystko odbywa, gdzie teraz do ki-, czy gdzieś teraz na randki chodzi, bo wiemy, że oglądają nas młodsze osoby, w sensie osiemnaście lat.
Tak, ale wiecie, jeżeli ktoś ma jakieś nowe znajomości, sympatie, to opowiadajcie, jak tam na pierwszych randkach jest.
Opowiadajcie, co tam u was jest.
Może jakieś historie śmieszne?
My właśnie śmieszne, jakieś zabawne, jak wiecie, po pierwszej randce dramat. Na przykład ja byłam na Harrym Potterze, to wiecie, to był dramat pierwsza randka. Znaczy nie mam nic, tak, nie mam nic do Harry'ego Pottera, ale byliśmy na Harrym Potterze w kinie Bajka, no i chłopak był taki nudny, że ja w ogóle nie wiem.
Na Harrym Potterze?
No myślałam, że będzie fajnie, no ale mnie do kina zabrał na Harry'ego Pottera.
No to...
Na część chyba drugą czy trzecią, jak ja nawet pierwszej ani drugiej nie oglądałam. I nie wiedziałam kompletnie, o co chodzi w tym Harrym Potterze.
Może intencje dobre, tylko jakoś tak...
No
Szkoda tracić czas w kinie niż rozmawiać w sumie, lepiej pogadać.
No lepiej było, no ale potem stwierdziłam, że już dobra, w tym kinie było, to szybciej nam czas minął.
No, no co, co zrobisz, życie?
Życie. O, napiszcie koniecznie, jak tam u was jest, bo ja jestem w sumie ciekawa, taki wiecie, po babsku musimy sobie pogadać.
No.
Napisz tam w komentarzach, co i tam, wiecie, w trawie piszczy.
Co w trawie piszczy?
Yy, I widzimy się w kolejnych filmach. Yy, nie wiem kiedy.
Zobaczymy, bo filmy teraz intensywnie się dosyć pojawiały, więc my musimy trochę też odsapnąć, ale pewnie się pojawią, wrócimy do Was.
Wiajły. Ale nie to, że zostawiamy was, wiecie, już teraz na długi czas. Yy, troszkę musimy sobie odpocząć w tym montowaniu tych filmów, ale niedługo się już widzimy. Żegnamy się serdecznie. Pa!
Pa!